Bardzo ważnym jest to, żeby bardzo dokładnie śpiewać ten utwór, żeby, żeby naprawdę zdefiniować te wszystkie dźwięki na odpowiedniej wysokości. Tutaj zwracam Państwa uwadze szczególnej fakt, że musimy również w odpowiednim miejscu plasować nasze spółgłoski, szczególnie te dźwięczne. Również te bezdźwięczne mogą mieć, mogą za sobą nieść jakiś rodzaj ciśnienia, które sugeruje pewną wysokość. Ja już nie będę się nad tym teraz roztrząsał, natomiast, natomiast te spółgłoski, które są dźwięczne, tak jak m na przykład, czy ż, czy dzisiaj, smutne, prawda? One wszystkie muszą być na odpowiedniej wysokości. Ja tylko zacznę troszeczkę sugerując, o co mi w tym wszystkim chodzi. Czyli pierwsza fraza wygląda tak. Naprawdę rytm jest na początku kompletnie nieistotne. Istotniejsze jest przeczytanie tekstu. Morze jest dzisiaj smutne i potem y, odpowiednie, odpowiednie plasowanie tych dźwięków, sam spółgłosek oraz samogłosek na odpowiedniej wysokości. To jest nasza pierwsza fraza, prawda? Mo, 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 my, my musi być już na wysokości H, tak? Mo, ż, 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 ż. Jak schodzimy na dół, to również to ż musi być na wysokości H. Morze. Dopiero, dopiero samogłoska E jest na wysokości G I S. Że jest. Czyli jak wchodzimy do góry, to J, J jako spółgłoska też już jest na wysokości A. Je, jest, dzi. Dzi, dzi musi być również na wysokości A jeszcze, pomimo że y, odnosi się do dźwięku fis, ale dopiero samogłoska ma być na, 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 na fis. Jest dzisiaj smutne. Też bardzo ważnym jest, żebyśmy śpiewali konkretnie te samogłoski, które, o których śpiewamy, czyli bez żadnego wyrównywania.
Morze jest dzisiaj smutne.
Prawda? Tak sobie to śpiewujmy. Idąc dalej.
W, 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 W na wysokości F, westchnienia się ża, ż, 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 żalą na wysokości G I S, przy brze, brze, b, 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 brzegu.
Prawda? E, U, bardzo ważne. Brz jest na wysokości C, G jest na wysokości fis. Proszę całą tę pieśń w takim tempie powolutku sobie wyśpiewać. W zasadzie do, do następnej frazy, czyli siwo-złotą sierścią, jak pierś wznosi się fala, do tego momentu mamy wszystko jakby w piano. Proszę się tym na początku nie sugerować, tylko proszę dokładnie plasować te Samogłoski i te spółgłoski na odpowiedniej wysokości. Jeżeli uplasujemy spółgłoskę za nisko, zawsze będziemy mieli wrażenie, że, że robimy podjazdy. Także proszę plasować sam spółgłoskę przed konkretnym bitem, to jest też bardzo ważne. I jeżeli idziemy do góry, to spółgłoska następnego, następnej sylaby jest już na górze. Jeżeli schodzimy na dół, to spółgłoska kończąca tę sylabę, która była na górze, jest również na górze. I dopiero samogłoska jest, następnej sylaby jest na niższym dźwięku. A tutaj mamy, mamy troszeczkę, możemy się rozśpiewać w ostatnim takcie na pierwszej stronie.
Jak pierś wznosi się fala i ginie za falą, morze wzdycha falami, ziemia moją piersią.
Zwróćcie Państwo uwagę.
Piersią.
Prawda? Czyli robimy diminuendo w ten sposób, że najpierw śpiewamy to R na wysokości As i dopiero, dopiero możemy zelżeć te, te, to G w ostatniej nucie. Mamy również przez kompozytora wpisane pewne atmosfery, to jest uwaga dla, yy, dla akompaniatorów. Tutaj na przykład zmierzch na morzu, prawda? Te pojęcia pojawiają się potem w tekście, natomiast, natomiast no jest to taka uwaga kompozytora służąca, yy, służąca pomocy pianiście w uchwyceniu pewnego, pewnego nastroju, prawda? Czyli zmierzch na morzu. Możemy, to jest również uwaga dla nas, swoiste didaskalia, prawda? Wybrzeże jest coraz bledsze, w liliowej półżałobie, zmierzch na morzu. To się wszystko, wszystko gdzieś tam y, y, skłania się ku, y, ku mrokowi, prawda? I żaglowiec oparty na wietrze, piękna poezja, prawda? Jasnorzewska, Pawlikowska. I żaglowiec oparty na wietrze, prawda? Wyobrażamy sobie, jak ten żaglowiec się na, na wietrze oparty, jak ja na myśli o tobie, tak? Czyli ten żaglowiec, który jest oparty na, ty, na, na czym, czymś nieuchwytnym, na tym wietrze, to jest tak jak ta myśl o tobie, która mnie w ogóle trzyma, trzyma przy, przy życiu, przy funkcjonowaniu. I tu mamy pierwszą, pierwszą sentymentalną konkluzję, prawda? Jak ja na myśli o tobie. Proszę się tutaj nie bać tej fermaty. Czyli mamy od forty zaczynamy.
Jak ja, jak ja na myśli
Fermata.
o tobie.
Prawda? Tu mamy dużo czasu na, na wyrażenie pewnej atmosfery. Proszę sobie to powolutku śpiewać, każdy dźwięk. Najważniejsze są, jest to, żeby, żeby te melodie, które są dosyć Z pozoru wydają się na pierwszy rzut oka bardzo dziwaczne, żeby te melodie stały się jakby naszym, naszą drugą, naszym, naszą drugą skórą, żebyśmy, żebyśmy czuli, że one są, że one są nasze. No i ko-, no, ko-, kolejne didaskalia, prawda, pisze kompozytor syreny, un poco più mosso, czyli troszeczkę szybciej, one, te, te syreny mają być troszeczkę migotliwe. Będziemy też opowiadali o ogrodzie nad morzem, który pachnie słodkim groszkiem. To jest bardzo piękne poetyckie określenie tego ogrodu. Można sobie doskonale wyobrazić ten słodki groszek pachnący, ten, ten piękny zapach. Na, na brzeg wpływają rozpienione treny, też przepiękna y, przenośnia. Na brzeg wpływają rozpienione treny, prawda? Czyli te, te smutne piany są jak treny, jak, jak jakaś, jakieś, jakieś y, epitafium dla, dla kogoś, kogo się straciło, coś, coś niebywałego. Proszę uważać bardzo w tej frazie ogród nad morzem pachnie słodkim groszkiem, żeby to była jedna fraza, czyli nie ogród nad morzem, potem pachnie, pachnie albo pachnie słodkim groszkiem, tylko ogród nad morzem pachnie słodkim groszkiem, nad brzeg wpływają rozpienione treny. Tu możemy się troszeczkę rozśpiewać, prawda? W morzu płaczą syreny, czyli, o, czy, czyli te, te treny dlaczego? Dlatego, dlatego, że gdzieś nastąpiła jakaś strata, te syreny to opłakują, prawda? Możemy sobie wyobrazić jakiś piskliwy, piskliwy dźwięk tych syren, które, które coś opłakują, prawda? I to, to jest... To jest interwał, który, który może nam pomóc bardzo w tym, w tym wyrażeniu właśnie forte.
Bo w morzu płaczą syreny, bo morze.
Tutaj proszę zwrócić uwagę, że jest piano, jest fermata, nie musimy od razu być bardzo cicho, prawda? Musimy tylko zrobić diminuendo i nie możemy na morze, proszę się nie śpieszyć, jest fermata, ćwierćnuta z kropką, bardzo długo. Tutaj pianista z pewnością na nas poczeka i podobnie z ostatnią frazą jest gorzkie, konkluzją również całej tej, całej tej pieśni, że to morze, morze jest słone, prawda? Ale znamy to wrażenie, kiedy, kiedy dostanie się trochę wody do ust, z, szczególnie z takiego morza, które jest, które jest mocno zasolo-, zasolone, że mamy wrażenie, że wręcz jest to gorzkie, prawda? A konkluzja dotyczy nie tylko oczywiście morza, tylko, tylko podmiotu lirycznego, który, który też odczuwa jakąś, jakiś rodzaj goryczy.